Halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Alternatywki. No, życie tej naszej Raven nie jest zdecydowanie proste i łatwe. Jak dla nastolatki, to trzeba powiedzieć, że dosyć dużo zwala jej się problemów na głowę, ale czy to na pewno są problemy, o jakich ona myśli? Czy na sto procent simowe <laughs> intencje są takie, jakimi ona je odczytuje? To jest zagadka na dziś, którą będziemy oczywiście rozwiązywać, ale jak na razie oczywiście, tak jak zdecydowaliście, Raven po prostu, no ona jest obrażona na Liama za to, co się stało, za to, że według niej ją zwodził i na końcu zainteresował się za bardzo Jenny. Ale oczywiście rozwiązanie tego wszystkiego będzie na końcu odcinka, dlatego już teraz Was zapraszam. Natomiast y, zaczynamy rozgrywkę zwykłego dnia. Y, była aktualizacja, zaktualizowałam mody, ale cały czas tutaj coś tam się dzieje, dlatego albo nie zwracajcie na to uwagę, albo coś tam z tym sobie zrobię, żebyście tego nie widzieli. E, w każdym razie zaczynamy dzień, jest piątek, więc dzisiaj będzie dzień babski z naszymi dziewczynami z klubu, ale oczywiście nie z Jenny, no bo bez przesady, prawda? Ona w ogóle jest totalnie, totalnie na nie. Yy, zamknęła się yy, na tę dziewczynę, bo mimo że ich stosunki zaczynały się poprawiać ze względu na to, że sama Jenny bardzo tak zaangażowała się w sprawę Ruth i Ilaja, no i poniekąd właściwie bardzo swojego brata Chada. Tak teraz wszystko to zostało zburzone i Raven uważa ją za fałszywą gnidę. Dlatego ona nie jest zaproszona, zaproszona jest tylko Aurora i Grace i dzisiaj wyjdziemy sobie gdzieś tam na jakieś jedzonko. Ale na razie życie się zaczyna i czas oczywiście do szkoły, czas się szykować. Cóż, czy mamy lekcje odrobione? Chyba mamy. O, zaległe lekcje? Jak to? Ona ma cały czas truje, ale ja z nią odrabiałam lekcje. Jakie ona ma jeszcze zaległości? Przecież ona ciągle do tej szkoły chodziła, więc tego, szczerze mówiąc, powiem wam, nie rozumiem. Co ona ma tutaj za... Eee, co tu się wydarzyło?
Nieudana przyjaźń. Ach, zerwane więzi. Tak jest. I moi drodzy, jak sobie grałam nimi chwilę, to Grace, nie, <laughs> nie Grace, to Claire wyszła na randkę z Parkerem. Parker zaprosił ją na jakąś tam randeczkę, rendezvous. Wyszli i całkiem nieźle ta randka im się udała. Oczywiście taka na razie jeszcze, wiecie, nieśmiała, bo sama Claire nie wie, co chce zrobić. Czy chce z Elijem, czy chce może właśnie z tym Parkerem. No, ciężka zagwozdka przed nią. Myślę, że sama musi zadecydować, z kim jej się będzie lepiej to życie układać. E, więc no, wszystko przez, nie, przez nią, wszystko przed nią. Oczywiście mamy no to jeszcze trochę czasu, mimo że ta seria powoli, powoli już zmierza ku końcowi. E, tak jeszcze trochę tych, czy trochę kilka tych odcinków oczywiście zostało, więc będziemy po prostu działać dalej. I tak, Raven, dobrze, masz jeszcze chwilę do tej szkoły, odrób zaległe lekcje, bo chciałabym, żeby ona tę serię skończyła z dobrą oceną. To już tak, tak wam zdradzam. O, aha, oczywiście już kurz. No tak, ta muzyczka to jest kurz oczywiście, który się pojawia. I jak już zjesz, to weź podkurzaj pobieżnie tutaj. E, podkurzaj pobieżnie na piętrze. Już te królosy się pojawiły. No nic, Claire będzie odkurzać. Ona ma dzisiaj chyba wolne, z tego co pamiętam, tak jest. Więc dzisiaj spędzi to na porządkach domowych. Może odwiedzi tutaj tego sąsiada, ewentualnie zaprosi Ilaja. Może tutaj coś, może tutaj coś między nimi też wyniknie. No, Claire! Podkurzaj. Miałaś poodkurzać, a tu się króliki zaczynały. No, co się dzieje? Podkurzaj. Czy jakiegoś moda mam, który tutaj zaraz, jak nie... No, coś się psuje, wiecie? Coś się psuje, któryś mod tutaj widzę, że z którymiś nie, nie jest kompatybilny. No, nie zdążyła, dlatego pójdzie teraz. Już z nie do końca odrobionymi lekcjami. Proszę, idź. Idź, bo zaraz będą dzwonić ze szkoły. No i pełne pranie oczywiście, jak zawsze. No tak, ja się zajmę tutaj praniem, takimi przyziemnymi rzeczami. A, a my widzimy się po tym, jak Raven wróci ze szkoły, bo to dzisiaj jest jej dzień. Zobaczcie, to miałam wam... <laughs> Miałam do was przyjść, jak będzie Raven w domu, ale zobaczcie, sąsiad do nas przyszedł. No to co, zgadzamy się na wspólne spędzanie wolnego czasu. E, tutaj robiłyśmy cały czas pranie, w międzyczasie Claire ćwiczyła trochę jogę, ale dosłownie chwilkę. A teraz czas na sąsiada młodego, interesującego. Dzień dobry, panie sąsiedzie. Myślę, że możemy teraz um, trochę przyspieszyć tę znajomość. Oczywiście nikt nie mówi, że będzie to Miłość na całe życie, ale na chwilkę chociaż. Wiecie, mały romansik Claire też się należy coś od życia, ja zawsze to powtarzam. Ona w pełni poświęciła się pracy, nawet nie tyle macierzyństwu, co pracy. E, przez co wydaje mi się, że może trochę straciła pewne momenty w życiu. Choć pocałuj i jeszcze zrobimy sobie barabara. A co, dopóki nie ma Raven, matka szaleje. Powiedzmy, że Claire nagle zmieniła zdanie o sto osiemdziesiąt stopni, ona nie chce już czekać. Więc no, bierze w sprawy swoje ręce. Mam nadzieję tylko, że nie w łóżku Raven, bo to byłby przypał. A nie, na szczęście nie. Na szcz- Gdzie on? Aha, on idzie tędy tutaj, no dobrze. Najważniejszy jest efekt, że on tutaj przychodzi. Ja tylko zrobię sobie tutaj fotkę na pamiątkę, że ma młodego gacha. Ciekawe, czy Eli byłby zazdrosny o Claire, gdyby dowiedział się, że ona romansuje z takim młodym gościem. Mam nadzieję, że tak. Ja bym była na jego miejscu trochę zazdrosna. <laughs> Jestem niekonsekwentna i miętka faja za, za to, że jestem... że nie trzymam się swoich postanowień, miało być powoli, miała sobie wybrać, którego chce, ale dobra, a czemu nie może mieć dwóch naraz? No ej, właśnie, może mieć dwóch naraz, może trochę z tym młodym, może Ilaja też na przykład, o, to jest dobry pomysł. E, wiecie, uwieść go ponownie, a potem go rzucić tak, jak on rzucił ją. To jest całkiem dobra idea i nie wiem, czy jej nie pociągnę. Zemści się, a zemsta najlepiej smakuje na zimno, prawda? E, dobrze. No to co, zaprzyjaźnijcie się chociaż troszeczkę. E, ożywiona rozmowa. Nie śpi, tylko tutaj wstawaj i, i pogadajcie. Tak, plecy w plecy, dokładnie.
Alcha.
Dokładnie o to mi chodziło, idealnie.
Clark.
Poplotkuj trochę.
Oh.
Jak było? Aha, pierwsze barabara. Oczarowanie.
Sibo.
Oh, Quapo.
Flows it.
O.
Beam. Ifla.
Ina.
Wspaniale, wspaniale, że im tutaj wyszło, chociaż no mówię, Claire tutaj też już posłucha było od dłuższego czasu, dlatego jak najbardziej mogło, yy, mogła swoje zasady trochę odsunąć na bok yy, i po prostu pomyśleć w końcu tylko o sobie, więc no
Robi.
Almost.
cóż.
One fat.
Cóż rzec. Jakie macie uczucie? Rozpalone serce.
Yabasana.
Claire nie umie tego wytłumaczyć, ale czuje się naprawdę oczarowana Simem o imieniu Parker, a sam jego widok sprawia, że puls przyspiesza.
Dotavepi.
I podziw jakiś tam był. Zrobię dwadzieścia pompek i w dziesięć sekund wypijam wrzątek.
E, rozmawiaj o zainteresowaniach i moglibyście się ubrać. Zmień strój. I poproś Parkera, żeby też się przebrał. Poproś o pokazanie stroju codzienny, bo Raven nie może widzieć, że matka jest tam z sąsiadem tutaj, tym bardziej nielubianym sąsiadem, to już w ogóle. Czas wypełnić postanowienie. No ej, a co ona miała za postanowienie? Co ona miała za postanowienie? Ukończyć etap aspiracji. Oh no, zapomniałam. <laughs> Zapomniałam o jej postanowieniu, mogłam dać jej, żeby poprawiła ocenę, nie wiem, cokolwiek. A tu dałam jej etap aspiracji i po prostu kompletnie wyleciało mi to z głowy. Yy, no, trudno, trudno, trudno. Przykry dzień w szkole. Ktoś tu mieszka okurzony? Wyłączyłam to. Praca domowa, jakiej tej szkole poszło? Przeciętna cały czas. No ale nie jest aż tak źle. Słuchajcie, bierzemy dziewczynę i tutaj pod domem pojawił nam się McDonald's. Bo gdzie mogą iść młode osoby, jak nie do Maka, nie? E, tanio, nie wiem czy jakoś super smacznie, ale nie jest źle. Odwiedzimy restaurację, weźmiemy sobie, no oczywiście nie Liama, tylko Grace i Aurorę. Mam nadzieję, że reszta paczki nie przyjdzie tutaj, bo tak się też zdarza, że jak idziemy z jedną osobą gdzieś w jakieś miejsce, to nagle wszyscy się zlatują, wszyscy dostają informacje od drugich i przychodzą nam, psują wszystko. <laughs> Wszyscy idą ze mną. No właśnie, widzicie? E, tak jak mówiłam, e, spotkanie klubu nine, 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 nine. Zakończymy spotkanie, nie chcemy ich tutaj. E, chcę tylko dodać do grupy dziewczyny działania. Dodaj do grupy i tutaj e, dodaj do grupy, a reszta niech się gonią, chłopacy i Jenny, nie ma ich tutaj i nie będzie. E, tak wygląda ten McDonald's, ja go delikatnie przerobiłam tutaj w środku, bo to był jako bar, a ja chciałam jako restaurację. I moim zdaniem wygląda akurat całkiem spoko tutaj te e, obrazy jako e, McDonald's są super moim zdaniem. I usiądziemy sobie, poprosimy o jakiś stolik, bo mówię, chciałam, żeby to było nie jako bar, tylko jako restauracja. Może ten tutaj poprosimy o stolik. Raven dzisiaj stawia. A tu mam takie fajne od Ravashin, takie wiecie, mniejsze, tylko na szafkę zwykłą, na blat. Ekran dla szefa kuchni i tutaj jest dla kelnera zlew, więc to jest bardzo fajne, bo oszczędza miejsce i można to wsadzić gdzie tam się chce. No więc dostajemy stolik, ten, który chcemy. To jest mama, e, mama Liama. Dziewczyny, siadajcie, zaraz coś zamówimy. Muszę pamiętać, że Grace jest chyba wegetarianką. I jeśli ona coś chce zamówić, to musimy pilnować, żeby zamówiła sobie coś bezmięsnego. E, usiądźcie razem. Chciałabym, żeby dziewczyny usiadły. Chciałabym, żeby Raven e, porozmawiała o swoich problemach, o tym, co się dzieje. E, może...
O, yy, dziel się melancholijnymi rozmyśleniami. Ona tutaj naprawdę słabo się czuje psychicznie. Zamówmy do stolika jeszcze przynajmniej coś. Nie wiem, tutaj są zadania w ogóle, <laughs> tak szczerze mówiąc, nie zapomniałam powybierać, ale to robiłam przed chwilą. Ale jak będzie, to będą jakieś fast foody, są jakieś fast foody. Bierzemy napój gazowany dla wszystkich. I weźmiemy sobie e, hamburger wegetariański. O, to na pewno będzie Grace. Tu jeszcze mamy kanapka z bekonem. O, i może po hamburgerze dla tu Raven i Aurory. Ok, i to sobie zamówią. Wydaje mi się, że to im wystarczy. Ale fajnie jakby przyszła tutaj do nas nasza yy, Grace'inka.
Boma.
Może ożywiona rozmowa. Niech przyjdzie tutaj, niech usiądzie.
Hey.
I nadal trochę niech się pożali. Powie jej, yy, powie jej, powie im, jak to było, yy, co się wydarzyło.
Uh, Yanabi, you're blick on.
Zapytajcie jeszcze, jak minął dzień.
Mm.
O, marudź o niesprawiedliwości życia. To, co tutaj się wydarzyło między nią i Lame, Liamem, a,
Bean! Bellino!
a Jenny, to no, na pewno bardzo jej jest z tym źle. Brakuje jej w ogóle zabawy. O. No, ona płacze, bo naprawdę jest jej bardzo smutno.
Arbe.
Opowiedz niewiarygodną historię, bo to, co się dzieje, to naprawdę jest niesamowite, ale w takim negatywnym sensie.
Way Bo. Chobaba X.
I myślę, że dziewczyny są też zaskoczone tym, jak sprawy się potoczyły, bo uważały, że Liam i Aurora bardzo do siebie pasują.
Shell.
I Liam jest wręcz oczarowany nią.
Leva.
I tylko czeka na okazję, żeby móc z nią po prostu spotkać się bardziej sam na sam.
Flan.
Ale jak widać, chyba nie do końca te intencje zostały dobrze odczytane właściwie wszystkich, a być może to wszyscy się mylą, a,
What?
a to nie jest tak, na, na co to wygląda.
Uh,
Dziękujemy za hamburgery.
Ambimo.
Chyba jej się nie podoba. Dobra, zjedz.
Norichabo. Glaffin Pispa.
Ojej, ona dostała kiepską jakość. Kto to zrobił?
Me, Demise. Arfrum.
Czy poskarżą się? Nie poskarżą się, chociaż one są takie, żeby się poskarżyły. Yy, czy możemy... Kto jest tutaj kelnerem? On jest kelnerem. Restauracja. Przekaż zniewagę szefowi kuchni. Przykro mi, ale hamburgery jej zdecydowanie, te wegetariańskie nie wyszły. To nie jest jej dobra, yy, yy, dobra cecha. <laughs> Nie, nie tyle cecha, co, Mocna strona, wegetariańskie hamburgery. No ale dobra, Aurora jakoś to zje. Jeśli jest głodna, to to zje, ale jak nie, to się napije. Niech jeszcze porozmawiają ze sobą.
Shushi.
Poplotkuj. Jak mówię, ona jest, Raven jest załamana tym wszystkim, co się dzieje między nią a Liamem. I nie wierzy w to, jak bardzo jedna osoba mogła spieprzyć całą relację i to nad, nad czym tak mocno pracowała, mimo że efekty tej pracy były mizerne, ale jednak bardzo się starała jak na siebie. No ale no cóż, cóż ja mam powiedzieć? Myślę, że wielu czy niektórzy z nas przeżyli miłosne rozczarowanie i wiedzą, jak bardzo to boli. <laughs> Więc myślę, że Raven czuje się w tym momencie właśnie bardzo podobnie.
Oh, Nishkaba.
Dobra, to opowiedz jakąś śmieszną historię. Dziewczyny nie zjadły swojego jedzenia. Widocznie im nie smakowało. No to w takim razie zapłacimy rachunek. trzydzieści cztery simoleony za taką ciniznę, no to trochę dużo. Czy my możemy gdzieś wyjść tak, żeby, żeby jeszcze gdzieś pójść? Tutaj pada deszcz. Nie ma za bardzo gdzie, szczerze mówiąc. Chyba że zobaczymy zaraz, czy możemy iść jeszcze gdzie indziej. Może do którejś dziewczyny się wybierzemy. E, nigdy chyba nie pokazywałam wam domu Grace. To może wybierzemy się do niej, odwiedzimy Grace, gdzie ona mieszka. Ona mieszka w... nie, w San Majszu, no Jesus. Grace mieszka w Newcrest tutaj. Odwiedzimy Grace. E, pokażę wam jej pokój, chociaż na pierwszych zapowiedziach e, był ten pokój Grace również pokazany, więc jeśli ktoś jest od początku, to będzie mógł poznać kilka znajomych miejsc. To zostało tutaj usunięte, ale dobra, przeżyjemy. Nie, spotkanie klubu. Czemu oni zawsze przyłażą? Ja chcę się spotkać tylko z dziewczynami. Pokój Grace jest tutaj. Grace jest artystyczną duszą. Ona ma pragnienie chyba związane z malarstwem, z tego co pamiętam. I bardzo interesuje się sztuką. Art is not a crime. <laughs> I taki ma pokój. Również dużo elementów różowych. W ogóle do Grace wydaje mi się, że to pasuje właśnie takie, taki pokój. Chciałabym, żeby one sobie usiadły i porozmawiały, ale może w takim razie zróbmy tę grupę znowuż. Niech sobie usiądą dziewczyny, porozmawiają. Usiądź razem, niech porozmawiają sobie w pokoju Grace, jeszcze trochę poplotkują. O, widzę, że kwiatek tutaj gdzieś zniknął. <laughs> No, uschnął, no trudno. Grace widocznie nie ma ręki do kwiatów. Ale uważam, że pokój jest całkiem w porządku. No taki w klimacie, nie? Tutaj dom, reszta domu jest typowo maxi smudge, bo to save właśnie bez modów. O, tutaj takie coś tam dodałam wtedy. E, a tylko ten, te pokoje tutaj naszych bohaterów e, są inne.
Ale my nie potrzebujemy tutaj żadnych innych pomieszczeń. Wystarczy, że e, możemy sobie porozmawiać w pokoju u Grace. Dobrze. Co jeszcze? O, żartuj o dawnych czasach. W ogóle ty już się zdążyłaś prze... Jasper zastanawia się, czy zechcemy przyjść do jego domu. Czy chcemy przyjść do Jaspera? Może nie tym razem. Matka Grace, proszę. Proszę, idź sobie stąd. Czy my możemy ją wyprosić? Nie możemy jej wyprosić.
Bishi Penoisa Moy.
No szkoda. Livia Black to jest mama Raven. Ma, Raven ma, Raven. Tfu, Grace. Grace ma jeszcze siostrę młodszą.
Wrong. Brinka.
Ale chciałabym, żeby ona sobie poszła, no tutaj siedzi. Jak mnie to denerwuje. A gdzie jest Aurora? Gdzie polazła Aurora, ja się pytam. Aha, Aurora siedzi to tak, z tą małą, jak ona ma na imię Nancy. Nancy Black, ona tutaj siedzi razem z naszą koleżanką, ale kurczę, że tak się <laughs> zakumplowały, w ogóle wydaje mi się, że Nancy jest onieśmielona tym, jak wygląda Aurora, bo ona jest zawsze taka rozgogolona i wulgarna, a mało jest takich <laughs> simów na, na co dzień, których można tak spotkać. No to co?
Iba Deso.
Porozmawiałyście, trochę nam ta matka tutaj zepsuła plany, tak powiem brzydko i bezpośrednio, bo ona tutaj nie miała siedzieć, one miały sobie poplotkować razem w babskim gronie koleżanek, a nie z matką, która tutaj włazi i, i słucha to, co dziewczyny mówią i się wielce tutaj wtrąca. To nie jest jeszcze tego typu czas, że można było sobie z mamą tam pogadać o wszystkim, więc może pójdziemy, nie wiem, gdzieś na dół, gdzieś tutaj na huśtawki. Nie możemy sobie usiąść normalnie na huśtawce? Nie możemy. No to dobra, kurde, co tutaj możecie porobić? Ona jest spięta i cały czas brakuje rozrywki. No to chodźmy na ten telewizor. W takim razie obejrzyjmy sobie wszyscy jakiś film. E, oglądaj film, na przykład, dobry, si sistry, <laughs> siostry, z dziewczynami razem. Ktoś będzie się chciał dołączyć, to się dołączy, ale chciałabym, żeby oni usiedli, usiadły razem i żeby tej naszej Raven trochę chociaż zabawy wzrosło, a myślę, że oglądanie wspólnego filmu to zawsze jakaś e, fajna, fajna, e, jakaś to zawsze, wiecie, rozrywka, nie? Którą można sobie razem jakoś czas fajnie spędzić. Siadajcie, siadajcie dziewczyny. O, to jest jakiś stary film, myślałam, że to jest coś e, nowszego, a to takie, kurde, no dobra, trudno. Powiedzmy, że lubią e, klasyki albo i nie. <laughs> Grace się zdecydowanie nie, nie podoba. E, to może oglądajmy coś innego. To może Masakrę o północy?
To, to chociaż... Dobra, dziewczynom film się nie spodobał, czarno-biały, niemy film, więc zmieniają po prostu yy, repertuar filmowy i będą oglądać coś innego. Ale przełączcie. Jeszcze poznajmy. Dobra, niech sobie dziewczyny trochę poglądają. Ty, dziecko, ty idź spać, to nie jest film dla ciebie, bo tu mogą się dziać straszne rzeczy.
Gananami.
I moi drodzy, ja za chwilkę będę kończyć ten odcinek. On nie był może zbyt długi, ale grunt jest to, co będzie za chwilę, dlatego bardzo Was zapraszam na cutscenkę. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Zapraszam na cutscenkę. Cześć!
Falabo.